Zamyślenie, nadmierne siedzenie w swojej głowie, w szczególności przy ludziach, problemy ze skupieniem, brak obecności. Doświadczasz tego? Ja osobiście doświadczałem. I dzisiaj w tym filmiku chciałbym Ci przedstawić metodę, która Ci pomoże przywrócić trochę obecności do Twojego życia, wyjść trochę z Twojej głowy, być bardziej pod kontrolą ze swoimi myślami i z tym, gdzie wędruje Twoje skupienie. Ponieważ najprawdopodobniej w tym momencie jest tak, że Twoje skupienie jest kompletnie rozproszone. Idzie tu, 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 tu i tu i tu i przez to nie jesteś w stanie zrobić coś konkretnego. I przez to czujesz się gorzej. I to jest oznaka pogorszonego zdrowia psychicznego, ale również Twoje relacje w tym tracą, Twoja produktywność, jeżeli nad czymś pracujesz w tym momencie. Inne sfery Twojego życia, no przez to masz problem z odejściem od złych nawyków i tak dalej, i tak dalej. Dosłownie przez to być może cały czas stoisz w miejscu. Dzisiaj to rozwiążemy. Jeżeli mnie nie znasz, to mam na imię Hubert, pomagam młodym ludziom z ich zdrowiem psychicznym. I wiem, jak bardzo denerwują Cię wzmianki o usługach w filmach, ale głęboko wierzę, że razem wyleczymy Twoją psychikę i poczujesz już ogromne rezultaty w 2 tygodnie. To będzie koniec z tym takim depresyjnym, lękowym, bardzo nieprzyjemnym stanem psychicznym. Obiecuję Ci to, więc zjedź do opisu, kliknij pierwszy link i zaczynamy. Rzecz, o której tutaj mówię, to medytacja. Medytacja to przywrócenie uwagi do chwili obecnej. To taka pradawna taktyka, bardzo zdrowa dla Twojego umysłu. Mógłbym Cię teraz zacząć uczyć medytować, ale szczerze, najlepiej jest to zrobić po prostu to praktykując. Mogę Cię tylko przygotować. Czego masz się spodziewać, gdy zaczniesz medytować? Przede wszystkim musisz się spodziewać tego, że nadejdą Cię te myśli, te wszystkie objawy, te rozproszenie skupienia, nadmierne myślenie i tak dalej. Wszystko się nasili, gdy zaczniesz medytować. Być może nawet przez 5 sekund nie będziesz w stanie się skupić na chwili obecnej. I wiesz co? To jest dokładnie powód, przez który powinieneś medytować. Serio. I nie powinieneś się tym kompletnie stresować. Przedstawiam Ci teraz mój template medytacji. Musisz zrozumieć, że rozproszenie to część procesu, czyli musisz się rozproszyć, uświadomić sobie, że się rozproszyłeś i potem z tego rozproszenia przywrócić uwagę do chwili obecnej i wejść do obecności. To jest jedno powtórzenie medytacji. Czyli czym więcej się rozpraszasz, tak wiesz co, no wiadomo, nie rozpraszaj się intencjonalnie, nie? To masz więcej powtórzeń, czyli bardziej jakby ćwiczysz swój umysł do skupienia. Rozumiesz, o co chodzi? Dlatego zrobisz ogromny progres już od początku. Kompletnie się nie stresuj tym, że twoje myśli gdzieś wędrują, bo to jest jak najbardziej normalne. Sam tak miałem, gdy zaczynałem. I jak możesz zacząć to praktykować? Wejdź na YouTube'a, wpisz medytacja 5-10 minut dla początkujących, kliknij w losową panią, która Ci to poprowadzi i zaczynasz. Serio, ja tak zaczynałem i ja dosłownie polecam w ten sposób. Nie oglądałem w sumie za dużo filmów na temat medytacji, dopiero z czasem zacząłem się na ten temat edukować, bo pierwsze co zacząłem robić, to po prostu to praktykować. I medytacja to nie jest jakiś mega złożony proces i wcale nie potrzebujesz więcej szczegółów, żeby zaczynać. To jest coś prostego i bardzo skutecznego. I pamiętaj, że medytacji nie przedawkujesz, dlatego jeżeli masz szansę zrobić jej więcej w ciągu dnia, to wiesz co, robisz ogromny progres. Na przykład zamiast jednego razu w ciągu dnia zrobisz 3 razy, no to trzykrotnie szybciej progresujesz, trzykrotnie bardziej progresujesz, więc warto. Medytacja to jest tak ważny nawyk, że szczerze to polecam ludziom medytować do końca ich życia.
Serio, obiecaj sobie, że do końca swojego życia będziesz medytować chociaż przez 5 minut. Wiadomo, czasem Ci wypadnie i tak dalej, to nic złego, ale po prostu nie oczekuj tego, że ta medytacja kiedyś odejdzie. To jest tak bezwysiłkowa praktyka, która nawet jeżeli masz umysł ze stali, to sprawi, że będzie jeszcze silniejszy. Serio. Medytacja ma nieskończone pozytywy, nieważne w jakim miejscu życia jesteś. Dlatego śmiało, medytuj, pamiętaj, wpisz 5 minut, 10 minut medytacja dla początkujących i Ci to coś wyskoczy. Pamiętaj, by zjechać do opisu, kliknąć pierwszy link i dziękuję Ci za oglądanie.